Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie Okno Laika. Zapraszam do oglądnięcia. Dzisiaj troszkę posiedzimy na Facebooku, skupimy się na tak zwanych fanpage'ach. Fanpage to nic innego jak taka podstrona na portalu społecznościowym z informacjami danej firmy, ze zdjęciami, z informacjami, aktualnościami. Ludzie mogą takie informacje skomentować, polubić, tak samo jak cały fanpage, czyli też damy lubię to i już te informacje będą się u nas na tablicy facebookowej wyświetlać. Fanpage to również niezła reklama. Podam przykład, korzystając z fanpage'u firmy Shock Design, klikam w Google frazę Shock Design i wyświetla mi się fanpage tej firmy, ponieważ jest on lepiej wypozycjonowany niż ich firmowa strona. Jak widzimy, fanpage bardzo bogaty w zdjęcia, również i w użytkowników, ma 204 gości, którzy to lubią. Zapewne wiele osób zada sobie pytanie, czy warto mieć taki firmowy fanpage. Myślę, że warto. Chcę to potwierdzić moimi statystykami. Widać na statystykach, gdzie była wrzucona wiadomość na Facebooku. Jak widzimy, od 1 do 11 września, gdy nie interesowałem się jeszcze fanpage'em, miałem około 203 wejścia na stronę. Gdy postanowiłem wejść mocno w reklamę mojego fanpage'a, zainwestowałem troszkę w niego, zadbałem o niego, wrzucając wiadomości, informacje, tendencja była wzrostowa. Jak widzimy, jeżeli wiadomość była bardzo ciekawa, tak jak tutaj 15 i 1 września, te wejścia praktycznie się podwajały. No dobrze, ale w jaki sposób mogę sprawić, by społeczeństwo polubiło mój fanpage, odnalazło go w sieci? Jest na to kilka sposobów. Jest sposób tak zwany naturalny, czyli umieszczenie ikonki lubię to na swojej stronie internetowej. Tutaj mamy taki przykład. Daję lubię to i automatycznie portal Leżajsk for You lubi już 280 osób, a nie 279. Kolejnym sposobem pozyskania ludzi, klientów i użytkowników jest troszkę taki sztuczny sposób, ale również skutkuje.
Można skorzystać ze strony Like Plus, czyli jest to taki system wymiany użytkowników. Na czym ten serwis tak naprawdę polega? Polega on na tym, że my kupujemy punkty. Jest to jeden ze sposobów na pozyskanie punktów. Kupujemy punkty. 1000 punktów kosztuje 12,30 zł brutto, więc nie jest to tak naprawdę dużo. Za te 1000 punktów dostaniemy 125 fanów. Możemy też zdobywać punkty, lubię to. Polega to na tym, że za każde polubienie stron użytkowników zarejestrowanych na tej stronie dostajemy tak zwane punkty bonusowe, czyli za kampanię standardową dostajemy 3 punkty, a za kampanie promowane dostajemy 6 punktów. Jak widzimy, te punkty zaraz się tutaj powinny pojawić. O, już są. I po dodaniu strony możemy w stronę wdrażać te punkty i za każde 8 punktów dostajemy jednego fana. Więcej informacji o stronie Like Plus w kolejnych filmach.